Jan Kochanowski na lipę. Czyta Teresa Lipowska. Gościu, siądź pod mym liściem, a odpocznij sobie. Nie dojdziecie tu słońce, przyrzekam ja Tobie, choć się na wyższej wzbije, a proste promienie ściągną pod swoje drzewa rozstrzelane cienie. To zawzdy chłodny wiatry z pola zawiewają, to słowicy, tu szpacy wdzięcznie narzekają. Z mego wonnego kwiatu pracowite pszczoły biorą miód, który potem szlachci pańskie stoły, a ja swym cichym szeptem sprawić umiem snadnie, że człowiekowi łacno słodki sen przypadnie. Jabłek wprawdzie nie rodzę, lecz mię pan tak kładzie jako szczep na płodniejszy w hesperyskim sadzie.